Kurwa, dzik dala, no. On tak na swoim nie jeździ, jak na wypożyczonym. Dzień dobry, piękny poranku.
Godzina jedenasta trzydzieści.
<laughs> Godzina jedenasta. Ja i Michałek jedziemy, właściwie już idziemy wypożyczyć rower. Zrobimy test rowerku firmy Orbea i ten test będzie w odniesieniu do mojego krosika z napędem E P, nie, E osiem tysięcy, jakoś tak. Z baterią, no, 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 z baterią sześć tysięcy trzysta?
Przygotowałeś się merytorycznie jak zawsze.
<laughs> Zobaczymy. Tutaj mamy sklep
No to.
Lotto. No i, i zobaczymy, co to będzie.
Jedziecie od razu na szlak, czy jeszcze bym go opłukać, bo my go wczoraj nie zdążyli płuknąć?
Nie, jedziemy na szlak, także to nie ma chyba sensu.
No, to mi się wydaje, my też się staramy tych...
Po, po, po mieście bujać się też nie będziemy. Napęd E P osiem. Piękny kolor. No ładny. A to mój złomek. Wierny. Mierny, ale wierny. Michałek pierwsze sekundy na nowym rowerku. Już sobie.
Amor za twardo ustawiony.
Aha.
Dziwnie pracuje ten tył, kurde. Mam wrażenie, że on jest taki bardzo, kurde, ciężko go jakby złamać w ogóle, nie?
I ten ma tutaj punkt obrotu przy, przy... Prawdopodobnie tak wygląda, że ma punkt na pewno. Ma punkt obrotu przy ośce tylnej. No i pracujecie, a zablokuj go. Zobaczymy, czy pracuje wyżej. No sztywniutko, ładnie.
A, to jest dwunastka, panie. I to w deorce. I maleńki jest ten silnik, kurczę.
Ten E P osiem już jest mały, a ten jest jeszcze mniejszy.
No. Tutaj korba bardziej wystaje w dół niż silnik. Damy sobie eko. O, pod górę go już słychać bardziej.
Potem ja mogę sprawdzić na jakichś parametrach.
Ale kurczę, ja bym sobie osłabił tego, bo aż, aż mi za bardzo ciągnie, nie?
Aha. Wydaje mi się, że,
Inaczej, zmienię sobie na lżejszy bieg.
że
A nie, on tak samo <laughs> ciągnie. Po prostu wolniej jadę.
ale im większa kadencja, teoretycznie, tym więcej ty z siebie dajesz.
No tylko, że im ja bardziej przyspieszam, tym on bardziej przyspiesza, nie?
Ale mimo wszystko, bo on chyba mniej daje z siebie. Chyba taka jest zasada, ale wiesz,
Chociaż to jest taki rower, że taki przypadkowy człowiek raczej by go nie brał, nie? Jakby mu powiedzieli, czym on się różni od tamtych, nie pozostałych.
No tak, tak.
Tych fanatików, czy jak to się tam zwało.
Jakby tylko usłyszał, że jest słabszy.
Że jest mniejszy silnik,
Tak. Taki byle lamus.
mniejsza bateria, słabsze wspomaganie, to to kurde już by mu się lampka zapaliła, nie?
Ja mam
No dobra, odłączymy go.
sto dwanaście.
No i nawet bez zmiany biegu idzie, nie? Cisnąć pod tą górę. Ale już trzeba się kurde nagimnastykować trochę, żeby tą prędkość utrzymać, nie?
A powiedz mi, to jest największy rozmiar?
Jeszcze jest X L.
A to jest...
To jest L K. I tam w tych tabelkach patrzyłem, że ona jest od metra siedemdziesiąt. Czaisz, to L K. Czyli jak on mówił, zielona przestanie się świecić, to jest poniżej osiemdziesiąt procent.
Coś takiego, no.
Chodź się zamienimy. Teraz będę wiedział, czy to jest lekko, czy to nie jest lekko.
Chyba podobnie. Lżej.
Lżej. Znaczy on bardziej trochę tak wyrywa, nie? Do przodu. Nie, jest, ale niewiele lżej. A jak ty masz go poustawiane?
Nie pamiętam, wiesz? Górna wajcha.
Górna, dobra. No twój to w ogóle wyrywa, ty gościu. To jest autobus elektryczny. No, eleganckie źródełko tu mamy.
Dziękujemy. O! To chyba zostawił kaganiec na żonę.
Myślałem, że maseczkę.
Nie, to chyba na kciuka jakieś. Jak genialnie.
Dobra, kaganiec nie nasz. Już myślałem, że coś naszego zostało. Dobra, delikatnie spuściłem powietrze. Z przodu i z tyłu. Ale ten przód, wiesz, taki jest, kurde, taki zero-jedynkowy, nie?
Ale widziałem, on fajnie pracował ci. Nie wiem jak to teraz powinno być.
No wiesz, tak na... Na sucho go tak uginać to też nic jeszcze nie, nie mówi, nie?
No powiem ci tak, jeździsz na Amorze, które, na którego nigdy nie miałeś tej firmy. Ja jeździłem na Marzocchi.
Tylko to już nie jest...
Tylko, że na...
Właścicielem tego nie jest Marzotti.
Tylko, tylko że był made in Italy wtedy, nie?
No.
Czekaj, co to był za Marzocchi? Ach, nie pamiętam. O! Marzocchi sześć sześć. A ósemki, no szóstki też.
To już D H było, nie? Takie enduro.
Szóstki to jest do D H. Ósemki to jest do D H dwupółka. Szóstki to jest jednopółka. No.
I ty miałeś szóstki.
Ja miałem szóstki.
V F dwa się tłumik nazywał. O!
Kurczę.
V F dwa. Otwarta kąpiel.
Zaraz powiesz, jaką lepkość oleju tam lałeś.
Eee, sześć i pół? <laughs> Motorek robi mi teraz za yy, trzymasz do papieru, do kiblu.
Tak jest. Zrobimy fotkę może nawet.
To jest jego emerytura.
Zasłużone miejsce obok tronu.
Dokładnie. Siedzę, rozmyślam, patrzę na niego, a on mi dalej służy.
I patrzy. Dokładnie tak.
Troszkę w innej formie, ale jestem mu za to bardzo wdzięczny. A wziąłeś dętkę?
Wziąłem łatki tym razem i kropelkę. Nie spytałem gościa, czy on jest na mleku, czy na dętkach. Obstawiam, że to drugie, skoro nabili mu takie ciśnienie.
Słuchaj, no, on mi starannie...
A co, co, co ja bym zrobił z dętką dwadzieścia sześć, kuźwa, przy kole dwadzieścia dziewięć?
Ja myślę, żeby dało radę. Sam gadałeś, że niewielka różnica.
No dobra. Pewnie dwadzieścia siedem to bym naciągnął, ale dwadzieścia dziewięć?
Też byś naciągnął. Według mnie też byś naciągnął.
Mówisz dla, dla zdesperowanego nic trudnego.
Nie gwarantuję. Słuchaj, finalnie nie gwarantuję sukcesu, ale uwierz mi na słowo, żebyś naciągnął.
No tak. Najwyżej by jebło. Ta polana się zaraz zacznie.
A.
Jedyne miejsce, gdzie wypychałem tam dwie trzecie pierwsze.
Teraz chyba nie będzie.
No nie sądzę. Chociaż zobaczymy, czy daleko dam radę, nie?
Co, mocniej się włączyłeś?
Dałem traila, no.
Jo. I to daje radę, tak?
Teraz tak. Teraz jest tak spoko. No jako bym tu raczej nie podjechał, nie?
Alarm! Alarm!
Z jaką my prędkością wjeżdżamy?
Pięć.
Czyli piechur w zasadzie szybki. sześć kilometrów dystansu, czterysta trzydzieści metrów w pionie. Hala Jaworowa. O, teraz już jest dużo lżej. Czyli po prostu dajesz od siebie i on też daje. Ale syf.
No za chwilę.
To by było tyle, jeżeli chodzi o nocleg w takiej miejscówce. Jedziemy pod drzewo. Do cienia.
To pseudo-jawór.
Pseudo jawor, który jest bukiem.
O, ile...
Something is changing. I know that you've waited For this time, for this sweet release. Now you found some comfort in your mind. Ooh, don't you feel it? Ooh, yeah, you're walking into light. Ooh, don't you feel it coming through? Undefeated, not burning. Now you're breathing for something. Ooh, can you feel it coming through?
No dobra, to ciśnienie spuszczone Iwa może z przodu i delikatnie z tyłu. Ciśnienie spuszczone w oponach.
Naprawdę, rama przepiękna. Taką bym chciał.
Te shimanowskie przerzutki to widać, że poszli po rozum do głowy, nie?
Mięsa więcej.
Sam wózek jest dużo większy, twardszy. No i dobra, to jest spoko, nie? Takie lightowe wjeżdżanie.
Co masz, eko?
Eko. Nie no, trochę bardziej wyciąga.
Co?
Chociaż trail, no.
Ale co, ten trail, tak?
No to już, kurde, trzeba trochę się przyłożyć, nie? Do tego pedałowania, ale spoko. To jest tak pomiędzy ten twój eko. W połowie drogi między, między tym trailem a eko, nie?
Piękna osłonka plastikowa. Tu chyba brakuje, tak, tu na pewno brakuje śrubki, tu widać, tu jest, tu jest miejsce, więc to ładnie powinno być przykręcone. No i ciekawe, plastik bardzo twardy, porządny. Ciekawe, czy firma Orbea przewidziała zamienniki, dokładnie.
Zamienniki.
A być może jak nie przewidziała, no to może AliExpress przewidział.
Jedziemy tam. Równica mówiłeś, tak?
<laughs> Może tłumienie mógłbyś sobie zwiększyć jeszcze.
Nie, trochę tak sobie bąbelkuję.
Bo ja... No...
No damper prawie się zamyka, nie? W tym momencie na tym ciśnieniu.
To chyba niedobrze. <laughs> Zobacz. O.
No teraz tłumi, teraz tłumi. Czyli spróbujemy, tam było pięć. Tak trzy do przodu, nie?
No, zobacz. Ale lepiej niż twój? Nie?
Ty nie masz mało powietrza?
Nie. Ale kurwa jak mi tył tańczył, widziałeś to?
No widziałem i też widziałem, jak opona się uginała trochę.
Ale kuźwa wąż, boa, nie?
No widziałem. Aaa! Pieniek! Wow! O! Strumyk.
W górach w zasadzie, bo dół. To będziesz nagrywał jak sikam?
A masz się czym pochwalić? <laughs> Jedzie tam pomału, kurwa, bo coś będzie wystawać. <laughs> Wariacie. Szkoda Orbei. Dobra.
Pewnie tu, co? Do góry.
Tak. Mnie troszkę martwią, czy korzenie jakieś nie będą wystawać, wiesz?
Jakby co, to będę będzie widział ledwo, nie?
Opier... O. <laughs> Moja sonda, ale ty też uważaj. Szkoda roweru, synek. <laughs> Tak.
For this sweet release. Now you found some comfort in your mind.
Kurwa, dzik ta dala, no. On tak na swoim nie jeździ, jak na wypożyczonym.
Coming through, undefeated, not running. Now you're breathing for something. Ooh, can you feel it coming through? Liberated, no more voices fooling you. Now they're faded, cast into the blue. Liberated, With what's not serving you, yeah, you made it. Can you feel it coming through? Coming through.
No, ładna, fajna, bardzo, bardzo kulturalna ścieżka, bez, bez jakiejś kuźwa tony gruzu.
No, no. A ten jechał tam gdzieś niżej, czy nie?
Wiesz co, jeszcze jest strumyk dół, ale nawet nie ma go naniesionego na ten ślad, także nie trafimy.
Aha. Nie, no spoko. Spadła ci jakaś bateria, czy nie?
<laughs> A mamy przewyższenia ile?
Okej.
czterysta, tak? No było.
No to.
Nie, pięćset pięćdziesiąt. I teraz to się zaczyna uginać.
No ja ci powiem, że bardzo fajnie pracuje.
No zobaczę.
Ja myślę, że to będzie dobry amor. Co będziesz jeszcze szybciej zapierdzielać?
No tak.
To my w prawo idziemy, nie?
Żółtego się trzymamy.
No ja wiem, a on idzie w prawo, czy on idzie tym szutrem?
No tak.
Dobra. Wypożyczasz taki drogi rower i oni ci go nie ustawią. To jest słabe.
Myślisz, ale gówno, no.
Ale gówno, dokładnie. Ale wcale, a znać się nie musisz się, nie?
No.
Kur. Coś, co ja nie lubię. Purganie po luźnych kamieniach. Kur. Ty, a ty masz mocne heble, żeby tak hamować, żeby tak szybko... Dają radę. Okej.
Yy, odczucia są takie, jakbym jeździł na zwykłym rowerze. Tętno.
Tylko ile? Z trzy, cztery, pięć kilometrów szybciej, nie?
Dokładnie, czyli, czyli zamiast pięciu, zamiast pięciu jedziemy pewnie tam z osiem dziewięć.
Pewnie, pewnie na średniej to będzie widać dopiero.
Tętno tak samo sto siedemdziesiąt, także takie maksymalne akceptowalne na podjeździe dla mnie.
Tak naprawdę, tak naprawdę zajebiście by było wziąć <laughs> tą trasę, przejechać teraz jeszcze twoim rowerem na jutro.
No, jeden do jednego, nie?
No, jeden do jednego, byś miał prędkość, tętna.
Znaczy, ten podjazd tutaj już mi da jakiś też,
Nie, no jasne, lepiej tak niż ten, niż, niż w ogóle.
bo to będzie widać na wykresie pulsu, na wykresie no, czasu, tak?
Mm.
To, to już coś porównamy sobie.
A, ten, tak, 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 tak. Będziemy mogli sprzed dwóch dni wycieczkę porównać podjazd jeden z tym, co teraz, tak.
Na halę Jaworową z Brennej było dokładnie jeden do jednego to samo.
Ja myślę, że to będzie odzwierciedlać coś, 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 coś.
No, ale jak ktoś uważa, że na rowerze się nie można zmęczyć, to mi właśnie pot zalewa oczy i, i tyle mam do powiedzenia.
<laughs> I tętno sto siedemdziesiąt.
Dokładnie. Po prostu trzeba jechać na eko, a nie pałować na turbo.
Ach. Dokładnie.
Ale zapierdzielasz szybciej niż na swoim, Michał. Nie czujesz? Naprawdę? Ja się boję, a muszę cię gonić, żeby to, żeby cię kręcić. Trzy kopce wiślańskie. Bartuś ma jedną kreskę mniej.
A u mnie full.
Michałek ma full.
Znaczy full, no powyżej osiemdziesięciu procent.
Powyżej osiemdziesięciu procent. Pływa rower. Pływa. Alright. My jesteśmy na sześćset dziewięćdziesiąt jeden, a byliśmy na osiemset jeden, tak?
osiemset dziesięć.
osiemset dziesięć. No to tak dużo nie zjechaliśmy znowu, ale zjechaliśmy szybko. Szybko się za, za, e, za, zapinkalało. <laughs> Nie potrafimy e, obciążyć dostatecznie dobrze baterii <laughs> i nie chce spaść menda poniżej osiemdziesięciu procent. Ile mamy różnicy wysokości?
osiemset sześćdziesiąt.
osiemset sześćdziesiąt. Ty, Michał, ja jeszcze biorę pod uwagę, że może się myli obsługa sklepu. Oni mają kilka rodzajów rowerów, bo mają tam high-bike'i, mają tak, Boscha, mają napędy Boscha. Nawet nie wiem, Yamaha była, Bros, oni tam mają pewien rozstrzał, więc może się myli, a my się tu jakby podniecamy, a może tu jest jakaś inna miara, no ale litrażowanie trwa dalej. Eee, no i tyle. Bez odbioru.
osiemset osiemdziesiąt cztery.
Knajpa przy knajpie. Pieczenie kiełbas wyłącznie zakupionych u nas.
Mm. Powiedz coś po, powiedz coś po góralskiemu.
Kurde. Parking dziesięć złotych za godzinę. Dziękujemy. <laughs> No i kolejny fajny szlak na elektryka do podjazdu. No tak na zjazd trochę za płasko, a na podjazd sam raz. Musimy się pilnować, bo ten zielony będzie w lewo uciekał.
A to zaraz?
No niedługo. Że to jest ciekawe to, że mam napęd włączony.
No.
Zaczynam pedałować, a on się od razu nie dołącza, tylko tam nie wiem, po trzech czterech obrotach korby dopiero, nie?
No. Y, że on dłużej kręci niż ty pedałujesz.
Dłużej jakby...
Czasami tak jest, przy, ja mam tak, przy...
On się jakby później dołącza do ciebie, nie? Do twojego pedałowania.
Aha!
Że, że nie startuje od razu razem z tobą, tylko ze trzy cztery obroty korby trzeba zrobić, nie?
Aha. A tam myślę, że się kończy, okej, coś innego, dobra.
No. O ciur. Ja pierdolę, nie? Mopliki.
Yeah. Oh, oh, oh. Feel it coming through. Hey. Ooh, don't you feel it? Don't you feel it? Yeah, you're walking into light. Ooh, don't you feel it coming through? Coming through. Undefeated, not burning. Now you're breathing for something. Ooh, can you feel it coming through?
Lewo! Ale widok.
Kuźwa. Pokopali rower w poprzek drogi. Fajna proksa. No dobra, amor słabo tłumi. A, moje nadgarstki. Moje nadgarstki. No i szosa w Brennej, także wracamy na bazę.
Co?
Godzina siedemnasta trzydzieści, także idealnie o czasie jesteśmy w Brennej.
Jesteśmy przed sklepem, niedaleko sklepu.
trzydzieści dwa kilometry przebiegu, tysiąc dwieście metrów w pionie. Bateria dalej świeci na zielono,
Czyli teoretycznie ma powyżej osiemdziesiąt procent.
co jest bzdurą totalną. No i co, szybkie podsumowanie. Na początku dramat. Po ustawieniu ciśnienia w amorze z przodu, z tyłu, ciśnienia w oponach, zaczęło to nawet fajnie jeździć. Na zjazdach w sumie spoko, bo jedzie jak czołg.
Michał jeździ szybciej na rowerze, <laughs> na którym pierwszy raz w życiu jeździł, niż na swoim starym, więc, więc to też, też coś znaczy.
Niż na swoim starym, na którym dziesięć lat jeździłem, także chyba, chyba, chyba zmiana jest <laughs> pozytywna. Chociaż to zawieszenie tylne jeszcze jest do, do, do przemyślenia, bo, bo kurczę, tak
Niby z filmów tak, wynika, że topornie się chowa ten, ten, ten damper.
trochę drewnianie to działa.
Bardzo przemyślana konstrukcja, jeżeli chodzi o te schowanie, prowadzenie samych przewodów praktycznie na całym rowerze.
Ha, przewodów.
Nigdzie nie ma poprowadzonych przewodów.
No tutaj złącze ładowania. Dobra, nie chcę za bardzo się cisnąć, bo tam jest jakiś guziczek podobno.
Pokaż. Ja spróbuję. Aha.
O, właśnie.
A, tam nic nie naleciało.
No, ro-, rower fajnie. Fa-, fajny w sumie jak na elektryka lekki, a, a jednocześnie taki pancerny się wydaje, nie?
No ale...
I to, i to też jest spoko.
O.
sto cztery, sto czterdzieści, sto czterdzieści skoku tylko z tyłu ma, nie?
Wiesz.
Przód chyba sto pięćdziesiąt albo sto czterdzieści, także to jest taki, taki typowy trail, to nie jest endurówka, nie?
Aha. To nie, to nie, mój ma sto pięćdziesiąt, też wcale nie ma jakoś super dużo, ale...
No, ale wiesz, w porównaniu z tym, co mam teraz, czyli sto sześćdziesiąt z tyłu, sto sześćdziesiąt z przodu, no to on jest jakby plasowany niżej, ale podejrzewam, że wielkość koła to też pomaga na tych nierównościach, nie?
No ale trail. Mm, mm.
I to jakby kompensuje mniejszy skok samego zawieszenia, nie?
Że inaczej, inaczej koło. Tak, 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 tak. No rower jest dłuższy przede wszystkim w stosunku do mojego, to jest dłuższy i Michał mówi.
No a dla mnie to największa zmiana to chyba te <laughs> wielkie koła, nie? Bo kurczę, przesiąść się z dwadzieścia sześć na dwadzieścia dziewięć to...
No ale długość też wpływa na zwrotność, nie? Czyli, czyli...
Tak, czyli on jest mniej zwrotny de facto, tak? Hamulce do, na śmietnik, znaczy z, z, klamki tak naprawdę na śmietnik. Te zaciski nawet dają radę.
To jest coś podobnego jak u mnie jest, nie?
Tarcza, tarcza z przodu większa by się przydała pewnie, nie?
Tarcza z przodu większa.
dwieście, dwieście jeden, nie?
Amor, no, no spoko, ale nie ma tłumienia.
Jak no?
Jak kurna po tym zjeździe nadgarstki to tak już fest mnie bolały, nie?
Tak? Jeżeli by to się okazało prawdą, że to jest osiemdziesiąt procent, najlepszy rower ever.
No, ale to by było za piękne, żeby było prawdziwe, nie?
<laughs> Najbardziej na, najbardziej, yy, najbardziej e, ekonomiczny. Ile? To, to jest model, tak? Ten Rise.
To jest Orbea Rise H trzydzieści, najniższy model serii. Te spawy zajebiste są.
Te spawy są naprawdę. No ja mam, ja mam.
Tutaj to wygląda jak w karbonie dosłownie, nie? Dobra, śmigamy oddać tę maszynę, maszynę.
Michał, naprawdę, wydaje mi się, że jak na rower, na którym pierwszy raz jedziesz, widać, że czułeś na nim pewnie, no to, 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 to...
No, to, to prawda, ale to, ale to jest zasługa geometrii moim zdaniem.
Ale to bardzo dobrze, nie?
Co, lewo, prawo?
No chodź lewo. Jeszcze do drogi się dobijamy, no to zobaczymy.
Dobra.